Zagadki w ciemnościach. Tak łatwo zgaduje, musi stanąć z nami do zawodów, mój skarbie. Jeśli mój skarb zapyta, a on nie odpowie, to go zjemy, mój skarbie. A jeśli on zapyta, a my nie odpowiemy, to dostanie czego chce. Zgoda? Pokażemy mu, jak stąd wyjść. Zgoda, odpowiedział Bilbo, nie śmiąc się sprzeciwić i wytężając mózg, by sobie przypomnieć taką zagadkę, która by mu ocaliła życie. Trzydzieści białych koni na czerwonym pagórku najpierw chrupią, potem tupią i znowu stoją bez ruchu. Tylko to mu przyszło do głowy, bo zbyt mocno kołatała się w niej myśl o jedzeniu. Była to dość znana zagadka i Gollum rozwiązał ją równie łatwo jak wy. To pestka, zasyczał. Zęby, zęby, mój skarbie, choć my mamy ich tylko sześć. J R R Tolkien, Hobbit.